Kupiliście skina do kosy w C S ie za kilka tysięcy złotych, a następnie wchodzi aktualizacja i jest ona o połowę tańsza. To nie jest koszmar, to realna sytuacja, która ostatnio spotkała wiele osób. A ty obserwuj profil, żeby być na bieżąco z newsami. Do C S dwa trafił update, który wywrócił rynek do góry nogami, a chodzi o możliwość wymiany skinów czerwonych na noże i rękawiczki. Na efekt nie trzeba było długo czekać. Ceny kos i rękawic spadły o kilkadziesiąt procent. Oznacza to, że osoby inwestujące i kolekcjonujące takie dobra potraciły nierzadko fortunę. Zresztą patrząc na ogólny rynek C S dwa mówi się o spadku wartości o dwa miliardy dolarów na chwilę po aktualizacji. Nie znaczy to jednak, że wszystko spadło, bo czerwone skiny, z których wykonujemy wymianę, znacząco wzrosły. Ceny takich skórek, na przykład najtańszych, podskoczyły nierzadko kilkunastokrotnie. Ludzie zaczęli gorączkowo wykupywać te rzeczy celem wymiany. Oczywiście wszystkie kosy i rękawiczki zaraz po tym, jak zejdzie z nich trade ban, będzie można normalnie handlować. Trzeba więc potencjalnie spodziewać się, że spadek ceny będzie jeszcze postępował, a później się unormuje, ale raczej na niższym poziomie. A wy straciliście czy zyskaliście na tej aktualizacji? Dajcie znać w komentarzu.